Drodzy Państwo, szanowny Panie Profesorze, tak sobie pomyślałem, że nie mamy wiele do stracenia, więc warto zaryzykować, ponieważ jest to gra o wysoką stawkę. Postanowiłem kuć żelazo póki gorące i kontynuować zawracanie głowy panu profesorowi. Ale zacznijmy od początku. Otóż, drodzy Państwo, wysłałem maila do naszego wybitnego fizyka, pana Andrzeja Dragana, którego z pewnością wszyscy Państwo doskonale znacie. W mojej wiadomości zwróciłem się z prośbą o wyjaśnienie dwóch zjawisk niebiańskich. Przedstawiłem panu profesorowi niezwykły fenomen, jakim jest odcięcie światła słońca od wody przez małą chmurę. Oraz w drugiej kolejności pokazałem przedziwne zjawisko, jakim są cienie wewnętrzne, które obserwujemy w chmurach. Wyobraźcie sobie Państwo, że pan profesor odpowiedział natychmiast, za co jestem niezmiernie wdzięczny i bardzo panu dziękuję. Pan profesor napisał, że zasłonięcie słońca przez chmurę to bardzo ciekawa obserwacja. Na podstawie tego zdania domyślam się, że pan profesor widzi coś takiego po raz pierwszy i że takie zjawisko nie występuje w podręcznikach fizyki. Bardzo mnie to dziwi, czyżby fizyka teoretyczna zajmowała się jedynie tym, co słabo widoczne w odległych galaktykach, a pomijała to, co widać jak na talerzu przed samym nosem? Pan profesor był na tyle uprzejmy, że naszkicował, w jaki sposób to zjawisko odcięcia słońca od wody może zachodzić. Otrzymałem trzy rysunki, których tutaj nie pokażę ze zrozumiałych względów. Są to bardzo ładne szkice i jestem zaszczycony, że mogłem na nie spojrzeć. Rzeczywiście, możliwe, że właśnie tak to funkcjonuje, ale mam do pana profesora wielką prośbę o dokładne przyjrzenie się tym fenomenalnym zjawiskom występującym na niebie i dogłębne ich przeanalizowanie. Pan profesor dysponuje nieograniczonym zapleczem laboratoryjnym i możliwościami, o jakich my, małe robaczki, możemy tylko pomarzyć. Wiem i rozumiem, że na pierwszy rzut oka moja prośba do pana profesora może wyglądać absurdalnie, ale mimo to nalegam i bardzo proszę o zwrócenie uwagi na zjawiska niebiańskie udokumentowane na kanale Niebo jest Kluczem i potraktowanie ich z ciekawością, na jaką z całą pewnością zasługują.
Tak więc, drodzy Państwo, bardzo proszę o jakikolwiek wyraz aprobaty w postaci krótkiego komentarzu, łapki w górę lub serduszka. Niech pan profesor wie, że bardzo potrzebujemy jego pomocy w rozwiązaniu wielu zagadek występujących na niebie. Gra toczy się o wysoką stawkę, bo jeśli to my mamy rację, to z pewnością zasługujemy, wraz z panem profesorem oczywiście, na Nagrodę Nobla, czyż nie? Tyle ode mnie. Dziękuję Państwu za uwagę i wszystkie wspierające naszą prośbę komentarze. Dziękuję serdecznie panu profesorowi. Jestem zaszczycony, że mogłem z panem korespondować i otrzymałem klarowną odpowiedź. Pozdrawiam gorąco pana profesora, pozdrawiam państwa. Do zobaczenia w komentarzach.